W oparciu o dane ZUS można szacować, że już około 365 tysięcy osób w Polsce otrzymuje emerytury niższe niż gwarantowane ustawowo minimum. Jest to coraz większy problem społeczny, biorąc pod uwagę, że każdego roku przybywa 30 do 40 tysięcy kolejnych takich osób. To sprawia, że konieczna jest interwencja także na poziomie legislacyjnym władz publicznych, aby temu problemowi zaradzić. Problem emerytur niższych niż minimalne sprowadza się do kilku kwestii. Jedną kwestią są tak zwane emerytury groszowe, czyli emerytury bardzo niskie, emerytury tak niskie, że sama wartość tej emerytury jest niższa niż koszt wypłaty takiej emerytury przez ZUS. Więc to jest pole, na którym konieczne są pewne optymalizacje procesów na poziomie legislacyjnym. Nie ma sensu wypłacać takie emerytury co miesiąc, ponieważ taka emerytura i tak w żaden sposób nie zabezpiecza potrzeb socjalnych takiej osoby i tak naprawdę ta osoba i tak musi czerpać swój dochód, którego się utrzymuje z innych źródeł, prawdopodobnie ze świadczeń pomocy społecznej. W takich przypadkach wydaje się uzasadnione, by takie świadczenie wypłacić na przykład raz na rok zamiast raz na miesiąc lub też w ogóle w ramach jednorazowej wypłaty całego zgromadzonego kapitału emerytalnego. W ten sposób ZUS byłby odciążony od konieczności wykonywania częstych procedur, na przykład waloryzacji tego świadczenia lub comiesięcznej wypłaty tego świadczenia, co w szczególności w przypadku przekazów pocztowych jest bardzo kosztowne. Można szacować, że koszt wypłaty jednej emerytury to jest około 120 zł rocznie. W przypadku emerytur groszowych to nie ma absolutnie żadnego sensu. Natomiast w przypadku osób, które zapłaciły w ciągu swojej kariery zawodowej więcej niż jedną składkę, ale jednak ta emerytura jest niższa niż emerytura minimalna, przede wszystkim ze względu na to, że ten staż pracy, staż ubezpieczeniowy był niższy niż 20 lat w przypadku kobiet i 25 lat w przypadku mężczyzn. Tutaj konieczne jest także znalezienie odpowiednich rozwiązań. W przypadku osób, które miały długie okresy pracy na podstawie umów zlecenia, które nie były oskładkowane, wydaje się, że tutaj rozwiązaniem tego problemu byłaby tak zwana restytucja ubezpieczeń społecznych, którą proponowaliśmy jako Federacja Przedsiębiorców Polskich już od 2018 roku. To jest sytuacja osób, które zostały poszkodowane między innymi przez wadliwy system zamówień publicznych w Polsce, który powodował, że poprzez wymuszanie na wykonawcach najniższej ceny standardem rynkowym było zatrudnianie właśnie w oparciu o nieoskładkowane umowy zlecenia.
De facto beneficjentem tej sytuacji było państwo, które taniej kupowało usługi. Więc skoro państwo korzystało na tym, że za tych pracowników nie płacono składek, to teraz wydaje się uzasadnione, by te składki zaewidencjonować na rachunkach emerytalnych tych osób, biorąc pod uwagę, że to jest technicznie możliwe, ponieważ wiemy, jaka powinna być teoretyczna podstawa wymiaru tych składek, ponieważ od każdej umowy tak czy inaczej płacona była składka zdrowotna. Wydaje się, że częściowo ten problem emerytur niższych niż minimalne w ten sposób byłby rozwiązany. Natomiast wychodząc na przyszłość, konieczne jest w naszej ocenie pełne oskładkowanie umów zlecenia, tak aby podobne sytuacje w przyszłości już nie miały miejsca. To byłoby rozwiązanie korzystne zarówno dla ubezpieczonych, przyszłych emerytów, jak również dla samych pracodawców, ponieważ to wyrównywałoby warunki konkurencyjne i nie byłaby możliwa konkurencja na rynku niższą ceną, kosztem niższych składek i niższej emerytury pracowników w przyszłości.